W sytuacji zagrożenia życia i zdrowia każda minuta jest na wagę złota. Dlatego Urząd Komunikacji Elektronicznej od lat wspomaga system ratownictwa w Polsce dzięki P L I C B D, platformie lokalizacyjno-informacyjnej z centralną bazą danych. To dzięki platformie służby ratunkowe są w stanie jak najszybciej dotrzeć na miejsce zdarzenia. Opowiemy Wam dzisiaj o P L I C B D i przedstawimy kilka ciekawostek na temat działania systemu. O platformie opowie Tomasz Karamon, dyrektor Departamentu Techniki Urzędu Komunikacji Elektronicznej.
Platforma lokalizacyjno-informacyjna z centralną bazą danych to generalnie dwie funkcjonalności. Funkcjonalność lokalizacyjna oraz funkcjonalność związana z przenoszeniem numeru. Jeśli chodzi o pierwszą funkcjonalność lokalizacyjną, zostało to uruchomione w dwa tysiące jedenastym roku. Następnie w dwa tysiące piętnastym roku uruchomiono drugą funkcjonalność, czyli związaną z obsługą wniosków o przeniesienie numerów. Od uruchomienia funkcjonalności lokalizacyjnej służby ustawowo powołane do niesienia pomocy pozyskały z naszego systemu dwieście milionów lokalizacji osób dzwoniących na numery alarmowe. To w, w zakresie lokalizacji. Natomiast jeśli chodzi o przenoszenie numerów, to jest rzędu ponad dziesięć milionów przenoszonych numerów w sieciach ruchomych i ponad trzy miliony numerów w sieciach stacjonarnych. System P L I C B D to dwa centra przetwarzania danych znajdujące się w obiektach Urzędu Komunikacji Elektronicznej. Jedno znajduje się w obiekcie w Boruczy, a drugi ośrodek jest w, w Siemianowicach Śląskich w naszej delegaturze. Są to identyczne ośrodki na wypadek, gdyby nastąpiła awaria jednego ośrodka, w tym momencie ten drugi przejmuje całą obsługę. Nie stwierdziliśmy takiej awarii, żeby nie było dostępnej głównych funkcjonalności systemu. Centra przetwarzania danych pracują w trybie ciągłym. A co to oznacza? To oznacza, że po prostu pracujemy również w święta, w weekendy, w niedzielę. Zawsze na miejscu jest osoba odpowiedzialna na dyżurze za sprawdzanie, czy system prawidłowo funkcjonuje. Jeśli chodzi o funkcjonalność lokalizacyjną, to w momencie, kiedy dana osoba dzwoni na numer alarmowy, przedsiębiorcy telekomunikacyjni przekazują do naszego systemu informacje o położeniu danej osoby. Generalnie w Polsce mamy taką metodę, którą też mają w innych krajach Unii Europejskiej, to jest Cell I D. Na podstawie informacji z trzech stacji bazowych określana jest taka, nazwijmy to, kropka na mapie, gdzie teoretycznie ta osoba powinna być. Dlaczego mówię teoretycznie? No bo to zależy od tego, ile tych nadajników jest. Im więcej nadajników jest, na przykład w mieście, to ta lokalizacja jest całkiem fajna do, do, do pięćdziesięciu metrów. Natomiast w obszarze takim mało zurbanizowanym w lesie, no to dochodzi do kilku kilometrów. Jeśli dzwonimy z numeru sieci ruchomej, to jest to geograficzne położenie telefonu czy użytkownika. Natomiast jeśli chodzi o wywołania z numeru stacjonarnego, to jest adres zakończenia instalacji terminala, czyli po prostu to gniazdko, które mamy w ścianie. Czas przekazania tych danych od momentu rozpoczęcia dzwonienia to jest trzy sekundy, czyli po prostu w momencie, kiedy operator, dyspozytor w Centrum Powiadamiania Ratunkowego Jeszcze nie rozpocznie dokładnie rozmowy z osobą, która wzywa pomocy, takie informacje już poprzez nasz system służby posiadają. Można powiedzieć, że jeśli chodzi o te dwie funk- główne funkcjonalności systemu, czyli funkcjonalność lokalizacyjną i związaną z przenoszeniem numerów, to notujemy ponad osiem zdarzeń na sekundę. Służby ustawowo powołane do niesienia pomocy pozyskują ponad, miesięcznie ponad dwa miliony informacji lokalizacyjnych o, o osobach dzwoniących na numery alarmowe. Przed wybudowaniem systemu P L I C B D służby oczywiście pozyskiwały informacje o lokalizacji osób dzwoniących na numery alarmowe, jednakże ta informacja była pozyskiwana w dość długim czasie. To wychodziło ponad sto osiemdziesiąt sekund, czyli w momencie, kiedy ktoś dzwonił na numer alarmowy, dopiero służba miała taką informację o lokalizacji po trzech minutach. Dzięki wybudowaniu tego systemu czas znacznie się skrócił. Tak jak powiedziałem, po trzech sekundach mamy informację od przedsiębiorców, natomiast służby mają niecałe siedem sekund już taką informację. Jeśli chodzi o drugą funkcjonalność związaną z przenoszeniem numerów, no to tutaj oczywiście też są benefity, bo wcześniej operatorzy wymieniali między sobą informacje związane z przenoszeniem numerów. Tutaj dostali jedną taką platformę, przez którą mogą komunikować się wszyscy, każdy z każdym i mo- mogą wymieniać te informacje, komunikaty związane z obsługą wniosków o przenoszenie numerów.